Fragment Ewangelii, który przed chwilą wysłuchaliśmy, to zapewne jeden z najbardziej znanych tekstów Nowego Testamentu, mówiący nam, że Jezus jest dobrym pasterzem. Jeśli weźmiemy do ręki Pismo Święte, jeśli spróbujemy nad nim się pochylić, to zauważymy, że różne tytuły były nadawane Jezusowi już w czasach Starego Testamentu, przy różnych proroctwach, ale także i różne tytuły były nadawane Jezusowi przez ludzi Jemu współczesnych. Mesjasz, Zbawiciel, Syn Boży, Mistrz, Nauczyciel. I każdy z tych tytułów oddaje jakiś szczególny rys Jego posługi. Ale tytuł, który dzisiaj wybrzmiał, Ja jestem dobrym pasterzem, to jest tytuł nadany przez Jezusa. Tak Jezus mówi dziś do mnie słowami Ewangelii. Ja jestem dobrym pasterzem. I dlatego też dzisiejsza niedziela, czwarta niedziela okresu wielkanocnego w Kościele jest nazywana Niedzielą Dobrego Pasterza. A jednocześnie, jak słyszeliśmy na początku mszy świętej, jest wezwaniem, zachętą do tego, abyśmy chcieli modlić się o powołania kapłańskie i zakonne, abyśmy chcieli na co dzień pamiętać żniwo wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby posłał robotników na swoje żniwo. I abyśmy chcieli, bo nie wystarczy, że biskup, proboszcz parafii będzie modlił się o to, żeby były powołania kapłańskie i zakonne, ale potrzeba, abyśmy wszyscy, wszyscy o tym pamiętali i nie tylko w niedzielę Dobrego Pasterza, ale byśmy pamiętali o darze modlitwy za kapłanów, i o powołania kapłańskie każdego zwykłego, powszedniego dnia. Ale wróćmy do naszego dobrego pasterza. Ten tytuł budzi bardzo jakieś takie pozytywne, ciepłe skojarzenia. Mamy przeróżne wyobrażenia tego, że widzimy Jezusa jako pasterza otoczonego stadem owiec. Na innym miejscu znowuż mamy obraz Jezusa, który na ramionach swoich niesie zagubioną, najsłabszą z owiec. I można by było tu tych obrazów wywołać bardzo wiele. To wszystko jest prawda. Ale mówiąc o Jezusie jako dobrym pasterzu, my nie możemy tylko i wyłącznie zatrzymać się na obrazach, bo Ewangelia to nie jest książeczka do kolorowania z obrazkami albo album, w którym znajdują się ładne zdjęcia i jesteśmy w stanie nad nimi się zatrzymać, pochylić, podziwiać, cieszyć oko i serce. Ewangelia, moi drodzy, przede wszystkim to jest drogowskaz. Ewangelia jest drogowskazem. I dlatego, słuchając dzisiejszego fragmentu Ewangelii, trzeba nam zwrócić uwagę na dwa bardzo ważne zdania. Pierwsze zdanie, które odnosi się do mnie i do ciebie, a wypowiedziane przez Jezusa, brzmi: moje owce słuchają mojego głosu. Moje owce słuchają mojego głosu. Słyszysz? Czy ty słyszysz? Czy słyszysz ten głos? Nie mój. Nie męża czy żony. Nie proboszcza czy papieża. Czy słyszysz ty głos Jezusa? Głos, który rozlega się w twoim sercu. Moje owce Mnie słuchają. Ale jest jeszcze jeden problem. Jeden problem. Żeby słuchać, to trzeba Jezusa znać. Czy ja znam mojego pasterza? Czy ja znam mojego pasterza? I drugie zdanie dla nas bardzo ważne, to jest zdanie dla nas bardzo ważne, to jest: moje owce idą za mną. Moje owce idą za mną. A tutaj, tutaj nie wystarczy wiedza, bo chrześcijaństwo to nie jest wyuczenie się na pamięć kolejnych pojęć, definicji, regułek. Tak jak kiedyś powiedział nasz arcybiskup Grzegorz Ryś, chrześcijaństwo nie polega na tym, że przeczytamy kazanie na górze i dowiemy się, jakimi mamy być. Bez odkrycia zmartwychwstałego w wierze to nic się nie dzieje. My mamy odkryć Chrystusa, który jest żywy. My mamy odkryć Chrystusa, który jest żywy. Naszej wiary, naszej nadziei, naszego oddziaływania jest On, Jezus i nasze skupienie się wokół Niego. Chrześcijaństwo to jest właśnie doświadczenie, doświadczenie Boga, w którym ja poprzez łaskę Chrztu Świętego zostałem zanurzony i jestem obecny.
A moje owce idą za mną. I to jest to drugie zdanie, nad którym mamy się zatrzymać. Pasterz idzie zawsze pierwszy. Pasterz idzie zawsze na przedzie. Pasterz nie idzie na końcu i nie pogania owiec. I moi drodzy, Jezus Chrystus, dobry pasterz, to nie jest taki, jak często dzisiaj stosowany jest elektryczny pastuch. Kiedy próbuje się przekroczyć bezpieczną granicę, on kopie. Chrystus nie jest takim pasterzem. A co więcej, Chrystus niejednokrotnie, moi drodzy, nam pozwala, pozwala nam, abyśmy zobaczyli, pozwala, abyśmy się przekonali, że każde oddalenie się od Niego grozi nam niebezpieczeństwem. I dlatego też trzeba nam postawić sobie dzisiaj pytanie, kto jest moim pasterzem? Za kim ja idę? Czy Jego głosu ja słucham? Słucham głosu Boga? Idę za Bogiem, który jest ojczyzną człowieka? Zechciejmy, bracia i siostry, w niedzielę dobrego pasterza. Ja jestem dobrym pasterzem. Tu mówi do mnie Jezus. Zechciejmy w niedzielę dobrego pasterza pomyśleć, jak to jest z tym dobrym pasterzem na drodze mojego życia.
Za kim idę? Kogo słucham? I co pragnę osiągnąć? Amen. Wyznajmy wiarę naszą. Wierzę w jednego Boga,
Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego.